Siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Bartłomiej Domalik, siemano.
Cześć, witam wszystkich.
Piąteczka. No i proszę bardzo, masz ze sobą pas międzynarodowy. Powiedz, czy w niedługim czasie będzie też drugi pas w, two- w twoim posiadaniu.
Na razie do pasa jeszcze jest jakaś tam droga do pokonania. Póki co na, na horyzoncie pojedynek z Łukaszem Parobcem, który nie jest wcale łatwy, więc nie lekceważę go w żaden sposób. Podchodzę oczywiście do niego tak jak do każdego innego, że, że wchodzę, wygrywam, ale, ale w żaden sposób go nie lekceważę.
Ale co, podejrzewam, że już przygotowania trwają, co?
Trwają od sierpnia tak naprawdę zacząłem taką robić bazę pod przygotowania. No i teraz z Łukaszem będziemy ustalać co dalej. Jedziemy dalej.
Dobrze, prosiłbym cię o ocenę walki Don Diego z Wasylem. Jak, jak to było z twojej perspektywy?
Było tak, jak sobie wyobrażałem, że, że to będzie nie, nie będzie to lekka walka dla Kubiszyna ani dla Wasyla, ale wiedziałem i czułem w środku gdzieś, że, że Kubiszyn jednak wygra tą walkę. KLUCZEM OKAZAŁ SIĘ lewy prosty, po prostu lewy prosty, który wchodził i otwierał drogę do, do, do reszty akcji, który rozcinał i powiększał przewagę Kubiszyna. Wiadomo, był tam gdzieś w którejś rundzie kryzys, w którym, w której tam miał też moment Vasyl, ale Kubiszyn nie poddał się i, i konsekwentnie dokończył robotę.
Ale też mam wrażenie, że ten lewy prosty na przestrzeni chyba trzeciej i czwartej rundy Diego tak zaprzestał i tutaj zakulisowo powiem ci, że zastanawialiśmy się dlaczego, ponieważ właśnie widać było, że, że ten lewy robi robotę na Wasylu.
Tak, jak słychać po moim głosie, wydaje mi się, że właśnie w którymś momencie go zaprzestał, ale z całych sił próbowałem mu przypomnieć, żeby, żeby jednak wznowił pracę lewym prostym, bo, bo ona otwierała mu drogę i to tym, tym ciosem tak naprawdę wygrał tą walkę.
Czyli ty w jakimś stopniu kibicowałeś Diego właśnie?
Tak, kibicowałem, byłem sercem z Don Diego. Lubimy się poza, poza jakby ringiem, jesteśmy kolegami, więc tak jak najbardziej kibicowałem Mateuszowi.
Ale podejrzewam, że jeśli dojdzie do waszego starcia, to tam sentymentów chyba nie będzie, co?
No wiadomo, ja nie wybiegam w przyszłość, jestem na razie przy pojedynku z Goatem, ale jeżeli by doszło do pojedynku z Mateuszem, czego oczywiście kibice pewnie bardzo by chcieli, na pewno gwarantuję wam, że nie będzie sentymentów i, i wygram tą walkę.
Twardo stąpający po ziemi, Bartłomiej Domalik, krótko zwięźle na temat, dzięki wielkie.
Dzięki, pozdrawiam.
Dzięki, piona.